Witajcie! Dzisiaj na placu Kościuszki fast trucki. Dużo budek z jedzeniem. Także jest tutaj naprawdę duży wybór. Oraz dmuchańce dla dzieci, także zabawy są również, zamki. Zobaczcie, jak super. Można tu naprawdę bardzo dobrze zjeść. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Tylko dzisiaj i jutro. Więc spieszcie się, żeby zjeść sobie hamburgera albo zapiekankę. Moi kochani, jest naprawdę duży wybór. Tyle budek wokoło. Do wyboru, do koloru. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, kochani. Do zobaczenia.
Nie, na dłużej nie.